Siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Hanysy i Hadzieje są dwiema Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które <clears throat> Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal Ihdina siratal mustaqim. Ihdina siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ihdina siratal mustaqim. Ihdina na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. <clears throat> Hit on fire, fire on hit, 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 hit on fire, fire on hit.
Heat on fire, fire on heat. Heat on fire, fire on heat. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają. <clears throat> Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. <clears throat> Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. <clears throat> Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. <clears throat> Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce.
Hanysy i Hadzieje, Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce, a tak poza tym to nie wiem, co ja mogę tam w sumie znaleźć do końca. W sensie nie do końca wiem, co ja mogę tam znaleźć do końca. Nie wiem, co ja mogę tam do końca znaleźć w sumie. Nie wiem, w sumie, co ja tam do końca mogę znaleźć. Nie wiem w sumie do końca, co ja tam mogę znaleźć, ale... Nie wiem, co ja tam do końca w sumie mogę znaleźć, nie? Ale... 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 Nie wiem w sumie do końca, co tam mogę znaleźć, ale... Nie wiem do końca, co tam mogę znaleźć, ale... Nie do końca wiem, co tam mogę znaleźć, ale... Ten temat nie wydaje się najgorszy. Ten temat nie wydaje się najgorszy. Ten temat nie wydaje się najgorszy. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. <clears throat> Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce faktycznie. Hanysy i Hadzieje są faktycznie dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce, ale tak poza tym to... Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce, ale tak poza tym to... Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Ihdina siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadzieje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce.
Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Ihdina siratal mustaqim. Ihdina siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Ihdina siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają <clears throat> Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Bismillahirrahmanirrahim. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce.
Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi. Hanysy i Hadziaje są dwiema Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które <clears throat> Hanysy i Hadziaje są dwiema Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Ihdina siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Hanysy i Hadziaje <clears throat> Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce.
Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal Ihdina siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Ihdina siratal mustaqim. <clears throat> Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Obraz miłości w Majkali. Pierwsze numery Majkali obfitują. Hanysy i Hadziaje są <clears throat> Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Obraz miłości w Majkali. Obraz miłości w Majkali. Pierwsze numery Majkali obfitują również porady Pierwsze numery Majkali obfitują również porady sercowe, odnoszące się do delikatnej materii randek, miłości i związków, miłości i związków, ich braku, sposobów ich koniecz i kończenia, ich sposobów, ich braku, sposobów ich kończenia. Heteroseksualiści są, co można wywnioskować już z artykułu z cyklu Homo and the City, tacy jak wszyscy inni, także w kwestiach uczuć. Pierwsze numery Majkali obfitują również porady sercowe odnoszące się do delikatnej materii randek, miłości i związków, ich braku, sposobów ich kończenia. Nieheteroseksualiści są, co można wywnioskować już z artykułu z cyklu Homo and, Homo and the City, tacy jak wszyscy inni, także w kwestiach uczuć. Hanysy, Hanysy i Hadziaje są Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy, Hanysy i Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Hadziaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. <clears throat> Obraz miłości w Majkali. Pierwsze numery Majkali obfitują również porady, również porady sercowe odnoszące się do delikatnej materii randek, miłości i związków, ich braku, sposobów ich kończenia. Nieheteroseksualiści są, co można wywnioskować już z artykułu z cyklu Homo and the City, tacy jak wszyscy inni, także w kwestiach uczuć. Pierwsze numery Majkali obfitują również porady sercowe odnoszące się do delikatnej materii randek, miłości i związków, ich braku, sposobów ich kończenia. <clears throat> Nieheteroseksualiści są, co można wywnioskować już z artykułu z cyklu Homo and the City, tacy jak wszyscy inni, także w innych kwestiach uczuć. Pierwsze numery Majkali obfitują również porady sercowe, odnoszące się do delikatnej materii randek, do, de, do delikatnej materii randek, miłości i związku, ich braku, sposobów ich kończenia, ich braku, sposobów ich kończenia. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Obraz miłości w Majkali. Pierwsze numery Majkali obfitują również porady sercowe, odnoszące się do delikatnej materii randek, miłości i związków, ich braku, sposobów ich kończenia. Nieheteroseksualiści są, co można wywnioskować już z artykułu z cyklu Homo and the City, tacy jak wszyscy inni, także w kwestiach uczuć. W jednym z artykułów można przeczytać, że kluczowym elementem miłości jest odgadywanie uczuć, nastrojów i chęci partnera na podstawie własnych odczuć. Autor posługuje się metaforą artysty malarza i jego obrazu. Obraz nie podpowiada artyście, jakich barw powinien użyć. On to bowiem wie sam za siebie. Partnerstwo jawi się więc jako kwestia jednocześnie skomplikowana i prosta. Nie ma też związku. Jakakolwiek gra prowadzi do życia w kłamstwie, a w konsekwencji zakończenia związku. Zakończenia związku. Zakończenia związku. Zakończenia, zakończenia związku. Zakończenia związku. Pierwsze, num- pierwsze numery Majkali obfitują również porady serca, odnoszące się do delikatnej materii randek, miłości i związku, ich braku, sposobów ich kończenia. Nieheteroseksualiści są, co można wywnioskować już z artykułów z cyklu Homo and the City, tacy jak wszyscy inni, także w kwestiach uczuć. W jednym z artykułów można przeczytać, że kluczowym elementem miłości jest odgadywanie uczuć, nastrojów i chęci partnera na, pod, na podstawie, na podstawie własnych odczuć. <clears throat> Autor posługuje się metaforą artysty malarza i jego obrazu. Obraz nie podpowiada artyście, jakich barw powinien użyć, on to bowiem wie sam z siebie. Partnerstwo jawi się jako kwestia jednocześnie skomplikowana i prosta. Nie ma też nic wspólnego z logiką. Autor postuluje autentyczność jako niezbędny element związku. Jakakolwiek gra prowadzi do życia w kłamstwie, a w konsekwencji do zakończenia związku. Tu pojawia się pierwiastek racjonalny. Bycie z partnerem, przy którym nie jesteśmy sobą, to strata czasu. Obraz miłości Majkali. Pierwsze numery Majkali obfitują również porady sercowe odnoszące się do delikatnej materii randek, miłości i związku, ich braku, sposobów ich skończenia. Nieheteroseksualiści są, co można wywnioskować z artykułu z cyklu Homo and the City, tacy jak wszyscy inni.
Także w kwestiach uczuć. W jednym z artykułów można przeczytać, że kluczowym elementem miłości jest odgadywanie uczuć, nastrojów i chęci partnera na podstawie własnych odczuć. Hanysy i Haciaje są, Hanysy i Haciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Haciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Haciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy, Hanysy i Haciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Haciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Haciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Haciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Haciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. W Polsce. Hanysy i Haciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanysy i Haciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. W Polsce. W Polsce. Hanysy i Haciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Obraz miłości w Majkali. Pierwsze numery Majkali obfitują również w porady sercowe odnoszące się do delikatnej materii randek, miłości i związków, ich braku sposobów ich kończenia. Nie heteroseksualiści są, co można wywnioskować. Ihdina siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. <clears throat> Obraz miłości w Majkali. Pierwsze numery Majkali obfitują również w porady sercowe, odnoszące się do delikatnej materii randek, miłości i związków, ich braku sposobów ich kończenia. Nie heteroseksualiści są, co można wnioskować już z artykułu z cyklu Homo and the City, tacy jak wszyscy inni, także w kwestiach uczuć. W jednym z artykułów można przeczytać, że kluczowym element, w jednym z artykułów można przeczytać, że kluczowym elementem miłości jest odgadywanie uczuć, nastrojów, chęci partnera, chęci partnera na podstawie własnych odczuć. Autor posługuje się metaforą artysty malarza i jego obrazu. Obraz nie podpowiada artyście, jakich barw powinien użyć. On to bowiem wie sam z siebie. Partnerstwo jawi się jako kwestia jednocześnie skomplikowana i prosta.
<clears throat> Obraz miłości w Majkali. Pierwsze numery Majkali obfitują również porady sercowe, odnoszące się do delikatnej materii randek, miłości i związku, ich braku, sposobów ich kończenia. Nie heteroseksualiści są, co można wnioskować już z artykułu z cyklu Homo and the City, tacy jak wszyscy inni, także w kwestiach uczuć. W jednym z artykułów można przeczytać, że kluczowym elementem miłości jest odgadywanie uczuć, nastrojów i chęci partnera na podstawie własnych odczuć. Autor posługuje się metaforą artysty malarza i jego obrazu. Obraz nie podpowiada artyście, jakich barw powinien użyć. On to bowiem wie sam z siebie. Partnerstwo jawi się jako kwestia jednocześnie skomplikowana i prosta. Nie ma też nic wspólnego z logiką. Autor postuluje autentyczność jako niezbędny element związku. Jakakolwiek gra, jakakolwiek gra prowadzi do życia w kłamstwie, a w konsekwencji do zakończenia związku. <clears throat> Tu pojawia się pierwiastek racjonalny. Bycie z partnerem, przy, przy którym nie jesteśmy sobą, to strata czasu. Pierwsze numery Majkali obfitują również w porady sercowe, odnoszące się do delikatnej materii randek, miłości i związków, ich braku, sposobów ich kończenia. Nie heteroseksualiści są, co można wnioskować już z artykułu z cyklu Homo and the City, tacy jak wszyscy inni, także w kwestiach uczuć. W jednym z artykułów można przeczytać, że kluczowym elementem miłości jest odgadywanie uczuć, nastrojów i chęci partnera na podstawie własnych odczuć. Hanysy i Chaciaj. Autor posługuje się metaforą, autor posługuje się metaforą artysty malarza i jego obrazu. Hanysy i Chaciaj. Autor posługuje się metaf- Autor posługuje się metaforą artysty malarza i jego obrazu. <clears throat> W jednym z artykułów można przeczytać, że kluczowym elementem miłości jest odgadywanie uczuć, nastrojów i chęci partnera na podstawie własnych odczuć. Autor posługuje się metaforą artysty malarza i jego obrazu. Obraz nie podpowiada artyście, jakich barw powinien użyć, on to bowiem wie sam z siebie. Partnerstwo jawi się jako kwestia jednocześnie skomplikowana i prosta. Nie ma też nic wspólnego z logiką. Autor postuluje autentyczność jako niezbędny element związku. Jakakolwiek gra prowadzi do życia w kłamstwie, a w konsekwencji do zakończenia związku. Tu pojawia się pierwiastek racjonalny. Bycie z partnerem, przy którym nie jesteśmy sobą, to strata czasu. Pierwsze numery Majkali obfitują również w porady sercowe, odnoszące się do delikatnej materii randek, miłości i związków. <clears throat> Pierwsze numery Majkali obfitują również w porady sercowe, odnoszące się do delikatnej materii randek, miłości i związku, ich braku, sposobów ich kończenia. Nie heteroseksualiści są, co można wywnioskować już z artykułu z cyklu Homo and the City, tacy jak wszyscy inni. Tacy jak wszyscy inni. Także w kwestiach uczuć. W jednym z artykułów można przeczytać, że kluczowym elementem miłości jest odgadywanie Uczuć, nastrojów i chęci partnera na podstawie własnych odczuć. Autor posługuje się metaforą artysty malarza i jego obrazu. Obraz nie podpowiada artyście, jakich barw powinien użyć. <clears throat> On to bowiem wie sam z siebie. Partnerstwo jawi się jako kwestia jednocześnie skomplikowana i prosta. Nie ma też nic wspólnego z logiką. Autor postuluje autentyczność jako niezbędny element związku. Jakakolwiek gra prowadzi do życia w kłamstwie, a w konsekwencji do zakończenia związku. <clears throat> Tu pojawia się pierwiastek racjonalny. Bycie z partnerem, który, przy którym nie jesteśmy sobą, to strata czasu. W jednym z artykułów można przeczytać, że kluczowym elementem miłości jest odgadywanie uczuć, nastrojów i chęci partnera na podstawie własnych odczuć. Autor posługuje się metaforą artysty malarza i jego obrazu. Obraz nie podpowiada artyście, jakich barw powinien użyć, on to bowiem wie sam z siebie. Partnerstwo jawi się jako kwestia jednocześnie skomplikowana i prosta. Nie ma też nic wspólnego z logiką. <clears throat> Autor postuluje autentyczność jako niezbędny element związku. Jakakolwiek gra prowadzi do życia w kłamstwie, a w konsekwencji do zakończenia związku. Tu pojawia się pierwiastek racjonalny. Bycie z partnerem, przy którym nie jesteśmy sobą, to strata czasu. Przedstawiony powyżej artykuł, oprócz obrazowej metafory, niesie ze sobą treści typowe dla zachodniego dyskursu romantycznego. Romantyczna miłość nie ma nic wspólnego ani z rozumem, ani z rozumem, ani z kalkulacją. Polega na byciu stworzonym dla siebie, jest porozumieniem dusz i emocjonalną, emocjonalną telepatią. Relacja zarysowana w omawianym tekście przypomina także opisywany przez Ewę Ilus <clears throat> model emocjonalnej i seksualnej intymności, którego elementami są konieczność odkrywania siebie i ja partnera. <clears throat> I ja partnera. Badanie własnych jego emocji, równość obu tych tworzących związek. <clears throat> W sensie chyba nie było niczego na zadanie. Chyba nie było niczego na zadanie. Chyba nie było niczego na zadanie. <clears throat> Nie wiem, w sensie mogę zaraz sprawdzić zeszycie, ale chyba nie było niczego na zadanie. Obraz miłości w Majkali. Pierwsze numery Majkali obfitują również w porady sercowe, odnoszące się do